Dobry wieczór. Dzisiaj zapraszam na krótką praktykę powitań księżyca w uproszczonej wersji na wyciszenie umysłu i połączenie się ze swoją księżycową energią. Usiądźmy wygodnie. Jeżeli czujemy napięcie w pachwinach, w biodrach, podłóżmy sobie pod pośladki, pod kolce biodrowe poduszkę bądź kostkę. Wysuńmy pośladki do zewnątrz. Poczujmy guzy kulszowe opierające się o podłoże. Rozluźnimy brzuch, podbrzusze. Delikatnie ściągnij kość krzyżową w dół, wypłaszczając dolny odcinek kręgosłupa. Na momencik splećmy dłonie w koszyczek, nie odkręcając ich, ściągnijmy łopatki i barki w dół, głęboki wdech, otwórz klatkę. I swobodnie z wydechem, delikatnie rozplatając dłonie, wróć dłońmi na uda. I zachowując to wydłużenie kręgosłupa i otwarcie klatki, rozluźnij brzuch. I delikatnie przyciągnij brodę do mostka, wydłużając tył szyi. Rozluźnij barki, uda, twarz. Przeskanuj całe swoje ciało. Czy są jeszcze jakieś części w Twoim ciele, które możesz puścić, rozluźnić? Niech każdy wdech wyciąga Cię za niewidzialną nitkę od czubka głowy w górę, wydłużając kręgosłup, wydłużając boki ciała, a wydech rozluźnia, szukaj miękkości. Na moment skieruj swoją uwagę u podstawy kręgosłupa i wykonując wdech, wypełniając dół brzucha i przeponę powietrzem, wykonaj wdech w górę aż do czubka głowy. Skieruj uwagę na punkt między brwiami i swobodny wydech w dół. I powtórzymy kilka razy od dołu w górę. Wydech.
I jeszcze jeden długi, spokojny wdech i wydech. Po czym puść kontrolę oddechu. Poczuj bicie serca, pulsację, wibracje w całym Twoim ciele. Oddech może się spłycić, skrócić, stać się niewidoczny. Poczuj ciepło rozchodzące się po całym ciele. I skierujmy teraz uwagę do naszego serca. W tej przestrzeni przywitajmy się ze sobą, łącząc dłonie na wysokości klatki piersiowej i kierując uwagę do środka, zaśpiewajmy mantrę OM na otwarcie praktyki. Swobodny wdech i wydech. I po kolejnym wdechu zaśpiewajmy OM. Wdech. I z wydechem rozluźnijmy dłonie, rozluźnijmy ciało, kark, barki. Powoli otwórzmy oczy i usuńmy poduszkę bądź kostkę spod pośladków i ustawmy się z tyłu maty. I klęk prosty. Siadamy pośladkami na piętach, kolana i stopy złączone. Krótki wstęp do powitań księżyca. Otwórzmy klatkę piersiową. Swobodny oddech.
Po czym z wdechem otwórzmy ramiona i wysuńmy lewą nogę do przodu, tak żeby pięta znalazła się tuż pod lewym kolanem. Staraj się, żeby kolano nie wysuwało się poza linię palców, ale było tuż nad piętą i żeby nie uciekało do środka. I połączmy dłonie, wydech. Pozycja startowa, ramiona szeroko, głęboki wdech. I skręt za prawym barkiem, lewa ręka do przodu, wydech. Głowa w przedłużeniu kręgosłupa i powrót ramiona, wdech. Prawe ramię do przodu, wydech. I powrót, wdech. Połącz dłonie, wydech. I ramiona szeroko, wdech. Lewe ramię w dół, prawe góra, wydech. Popatrz za ręką. Wdech. Zmiana, wydech. Wdech. Wydech. I łączymy dłonie na wysokości serca, wdech. Powrót do pozycji startowej, wydech. To samo na prawą stronę. Wdech. I od razu ramiona do pozycji wydech. Prawa noga z przodu, ramiona szeroko, wdech. I skręt. Prawa ręka do przodu, wydech. Wdech. Zmiana, wydech. Wdech. Prawe ramię w dół, wydech. Popatrz za ręką. I powrót, wdech. Lewe w dół, wydech. I wdech. Powrót, wydech. I wdech. I wydech. I szukamy równowagi, miękkości w tej pozycji. I teraz spróbujemy z regularnym oddechem, na razie z otwartymi oczami. Lewa strona, wdech. Lewa noga do przodu, wydech. Wdech. Wydech. Wdech.
Wydech. Wdech. I wydech. Wdech. I wydech. I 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 wdech. I bez mojego podpowiadania praktykujemy razem od lewej nogi wdech. Wydech. I tu się pomyliłam, jeszcze raz wdech. I szukamy wewnętrznej równowagi, zamykamy oczy, kontynuujemy wdech.
I zatrzymaj, rozluźnij dłonie. Swobodny oddech. Głęboki wdech. I z wydechem kręg po kręgu zroluj się do pozycji dziecka, czoło na matę, ramiona wzdłuż tułowia, wydech. I powolutku, opierając dłonie o matę, kręg po kręgu zroluj się do góry. I wyjdziemy teraz do pozycji bogini, przyjmując energię księżycową, którą wygenerowaliśmy, pracując z półkulami mózgowymi, więc wstańmy i ustawmy się w szerokim rozkroku. Stopy zrotowane do zewnątrz, kolana do zewnątrz i tutaj w przeciwieństwie do sportowego przysiadu nie wysuwamy kolców biodrowych do tyłu, czyli nie wypychamy pośladków w tył, tylko ściągamy kość krzyżową w dół, spinamy pośladki i nasz krocze, nasz korzeń idzie w dół pionowo. Nie tak? Tylko centrujemy energię podstawy i zakorzeniamy się w pozycji bogini. Ściągnijmy łopatki w tył, barki w dół, otwórz ramiona, dłonie szeroko, palce szeroko, poczuj energię. Wdech. I ściągamy kość krzyżową z wydechem, schodzimy w dół, zamykamy oczy. Możesz czuć drżenie, wibracje w całym ciele.
Wdech. Z wydechem powoli góra, rozluźnij się. Kilka swobodnych oddechów, rozluźnij biodra, ramiona, brzuch, całe ciało. I jeszcze raz wchodzimy do pozycji bogini, opierając tym razem dłonie o nasze biodra, o nasze uda. Głęboki wdech. Pozycja bogini, wydech. I skręcamy się za lewym barkiem w górę. Oczyszczamy prawą półkulę mózgową. Uczucia, emocje. Powolutku przetocz głowę w drugą stronę. Skręć za prawym barkiem, oczy mogą zostać zamknięte. I lewa strona myśli i słowa. Wdech. Z wydechem zroluj głowę w dół i na momencik wyprostuj nogi, rozluźnij całe ciało. Pozwól sobie na swobodne kołysanie, możesz objąć dłońmi łokcie, rozluźnij odcinek lędźwiowy. Kark, barki, poczuj, jak skłon wycisza umysł i uspokaja go. I pozycja regeneracyjna dla systemu nerwowego. Pies z głową w dole. Wychodzimy do pozycji dłonie na momencik pod barkami i teraz odpychając się od maty, na razie na ugiętych nogach wysuwamy pośladki i kość krzyżową do góry, do góry, do góry, pięty na razie oderwane. I chwilkę spacerujemy, raz prawa, raz lewa pięta ciągnie w dół do ziemi. Łokcie delikatnie ugięte, zrotowane do środka, głowa luz, plecy proste i swobodny oddech. Rozluźniamy stres w powięziach z tyłu uda i z tyłu łydki. Uwalniamy napięcia. I teraz ugnij obie nogi w kolanach, przyciągnij do brzucha i z połączonym brzuchem i udem wyciągnij pośladki jeszcze wyżej, pięty oderwane, skręć pięty do zewnątrz i pięty w dół. Swobodny oddech.
Po czym powolutku przejdź do kleku podpartego, nie podnoś głowy. Kolana szeroko, stopy razem, siadamy pośladkami na piętach, ramiona w górę, czoło na matę, odpoczywający wojownik, Adho Mukha Virabhadrasana. Jeszcze jeden swobodny wdech. I powolutku z wydechem, odpychając się od maty krok po kroku, zroluj się do góry i usiądź wygodnie w pozycji medytacyjnej. Wyciągnij pośladki, poczuj guzy kulszowe. Rozluźnij całe ciało, ramiona, barki, twarz. Zrobimy sobie krótkie opukiwanie ciała, relaksacyjne. I zaczniemy sobie od skroni i czoła. Zacznijmy opukiwać opuszkami palców okolice łuków brwiowych, skroni, punktu między brwiami, całego czoła. I powolutku skierujmy opukiwanie w górę do czubka głowy, tył głowy, kark, miejsca, które często są napięte, klatka piersiowa, barki. I teraz prawa ręka opukuje lewe ramię od barku do palców, do zewnątrz i wracamy do serca przez meridiany po wewnętrznej stronie.
I to samo druga strona. Od prawego barku do palców, do zewnątrz i do środka. I opłukujemy brzuch, lędźwia, biodra, uda i nogi. I znowu od wewnętrznej strony do środka, do pachwin i od bioder do zewnątrz. I wróćmy do pozycji siedzącej. Rozluźnijmy ciało. Przenieś uwagę do wszystkich miejsc w ciele, które chcą trzymać napięcie. Zobacz, co jeszcze możesz puścić. Przenieś uwagę na swoją twarz, czoło, skronie, punkt między brwiami, powieki, policzki, żuchwa. I ściągnij całe napięcie z twarzy, jakbyś ściągała, zdejmował maskę od czubka głowy w dół, aż po brodę. Twarz zupełnie pozbawiona wyrazu, jakiegokolwiek napięcia, ekspresji. Puść kontrolę oddechu. Poczuj, jak twój oddech uspokaja się. Robi się coraz płytszy, krótszy, niezauważalny. Poczuj swój puls, swój rytm, swoją pulsację. Poczuj wibrację w całym ciele.
I łącząc dłonie na wysokości serca, rozprowadźmy wibrację OM w każdą komórkę naszego ciała, we wszystkie organy i narządy, wszystkie miejsca, które potrzebują uzdrowienia, uwagi, miłości. Z tą intencją zróbmy głęboki wdech i wydech. I po kolejnym wdechu zaśpiewajmy mantrę OM. Głęboki wdech. Z wydechem rozluźnij całe ciało. Dziękuję bardzo za wspólną praktykę. Życzę Wam wspaniałego tygodnia, wejścia w przesilenie wiosenne, letnie, przesilenie letnie, wspaniałego czasu. Bądźcie blisko siebie, bądźcie w miłości, w pokoju. Dziękuję bardzo i do zobaczenia znowu. Hari Om.